Głupoty, ale jak chcę, to mogę znowu założyć szatę i nagramy trzeci odcinek. A po nagraniach się rozprawię z tym jego oświadczeniem na Instagramie, bo nic chłopaki nie wyciągają wniosków, nic. Twierdzą, że ja na nich szukałem haków od długiego czasu, jak ja tak naprawdę jeszcze dwa tygodnie temu mówiłem, że ich lubię. Że to jest w ogóle jakiś spisek wszystkich gwiazd, na które nagrywali, że Andziaks, wszystkie piosenkarki, śpiewaczki i tak dalej. Chłopaki, to dowody na was to mi podsyłają wasi widzowie. Poczytajcie. Teraz robicie z siebie ofiary, a pamiętajcie, że ofiarą to jestem ja, bo mnie pomów- pomówiliście. Jeżeli yy, nie jesteście tchórzami, to przywróćcie tamten film. Bierzcie odpowiedzialność za wasze słowa. Do późna miałem nagrania wczoraj i właśnie obudził mnie kurier, daje mi paczkę i mówi: Wataha nie gryzie, Wataha połyka w całości. Madam z Wogule Poland odpowiedział na te moje zarzuty i będę się teraz do nich odnosił, do tej jego odpowiedzi. Wrzucił ją do siebie na Facebooka i na Instagram i zaczyna się tak: wiecie, ja mam wyrąbane. I widać, jak bardzo wyrąbane, ale zaraz to wszystko przez to przebrniemy. Zaczyna się od laurki. Chłopaki mówią, że zabierali głos w sprawach rzeczywiście ważnych społecznie, dlatego zebrali spore grono wrogów. Sprawdźmy, co to były za ważne sprawy społeczne.
Potem jej nie odpisał, a ona chce być Hanusią bardzo.
Ona nie może być Hanną.
Nie, ona chce być Hanusią bardzo.
Hanusia.
Chłopaki nagrali na przykład odcinek, że psychokapel będą mieli dziecko i odnoszą się do tego sta- ze straszną pogardą, że, na, że będzie tego więcej, tego więcej. Czy to są sprawy ważne społecznie? dziewięćdziesiąt dziewięć procent waszych materiałów to plotki i plotki. Nasz pierwszy zarobek na YouTube pojawił się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Chłopaki, to, że nie potrafiliście ogarnąć monetyzacji, no to jest wasz problem. Sklep z naszym merchem funkcjonuje praktycznie od zawsze. Każdy z wzorów stworzyliśmy, wrzuciliśmy do sieci my, tylko po to, aby początkowo sprzedać kilka. Co do waszego sklepu, to na przykład kradliście czyjś wizerunek, bezprawnie używaliście czyjegoś wizerunku i sprzedawaliście koszulki na przykład z wizerunkiem Krawczyka i on was za to chciał pozwać. Nie wiem, czy was finalnie pozwał, ale no było o tym dosyć głośno. Na profilu Krzysztofa Krawczyka prowadzonym przez jego menadżera pojawiła się informacja, że fanpage Wogule Poland bez zgody artysty sprzedaje gadżety i ubrania z jego wizerunkiem. Nasze współprace komercyjne na przestrzeni tych wszystkich lat mógłbym wymienić w ciągu trzydziestu sekund. Dlaczego? Bo wybieraliśmy tylko to, co wartościowe i do nas pasujące. Mojego TikToka nazywaliście molestowaniem, a sami promowaliście na przykład film trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Ja nie mówię, że tamten film jest jakiś zły i powinien być zakazany, ale widać, że macie podwójne standardy. W ogóle jeżeli ktoś ma te zdjęcia, jak promowali ten sześćdziesiąt pięć dni, to mi podeślijcie, bo ludzie mi to przesyłali wczoraj, ale dostałem tyle wiadomości, że nie mogę teraz znaleźć. Zamiast odnieść się do argumentów, jest robienie z siebie ofiary i jest taki tekst. Uciekłem z tego przepełnionego nienawiścią miejsca zwanego Polską.
Polska nie jest miejscem przepełnionym nienawiścią. Jest dużo osób zawistnych i tak dalej, ale <laughs> jeśli chodzi o zawisność, no to nie macie sobie praktycznie równych, bo w każdym waszym materiale i nawet w tym, w tych, w tym oświadczeniu widać zawiść. Macie problem o to, że youtuberzy zarabiają, macie problem o to, że youtuberzy robią live'y. Pominę to, że robicie dokładnie to samo. W każdym waszym materiale praktycznie przyczepiacie się do kogoś, szerzycie nienawiść, nasyłaliście też swoich widzów, być do końca świadomie, ale zawsze jest jakiś lincz po waszych materiałach w stronę tych wszystkich celebrytek. Wcześniejszego story to właśnie tutaj jest, że chłopaki promowali film trzysta sześćdziesiąt pięć dni i tutaj ludzie w komentarzach ich pytają, nie rozumiem, dlaczego nazywacie po imieniu szkodliwe zachowania Dubiela czy, oraz, czy Chajzera, a z taką bezkrytyczną sympatią podchodzicie do osoby, która w wywiadach promujących swoją grafomanię mówi, że gwałt to oznaka prawdziwej męskości, że kiedyś przem... i że kiedyś przemocow... przemocowcy to byli prawdziwi mężczyźni, a dziś mamy samych... Podpowiem, bo Dubiel yy, i Chajzer nie mieli budżetu. Ja ze swoim TikTokiem nie miałem budżetu, a Blanka Lipińska na promocję filmu miała budżet. Chłopaki twierdzą, że nigdy nie chcieli nikogo skancelować czy nasłać stada trolli, co najwyżej zwrócić uwagę, co jest delikatnie pisząc średnie i co może lepiej omijać. Wy chłopaki, T V N za to, że się dziwił, że najprzystojniejszym facetem został wybrany Koreańczyk, chcieliście skancelować, robiliście dzień dobry T V N is over party i nawet oznaczaliście Kalczyńską, żeby nasłać na nią stado trolli, żeby też jej ludzie dowalali. Teraz Kalczyńska głupio teraz? Nie, wy nigdy nic nie zrobiliście, nie nasyłaliście. Chłopaki znowu mnie oskarżają, mówią Wardęga, że nawet teraz podczas swoich live'ów komentując w obrzydliwy sposób młode dziewczyny, dając tym samym wskazówki swoim odbiorcom, jak to powinno się robić. W którym momencie skrytykowałem jakąś młodą dziewczynę? To ja krytykuję zachowania. Kogo skrytykowałem? Wersow? Wy też. Jaką młodą dziewczynę skrytykowałem w sposób obrzydliwy? Kiedy i w jaki sposób na moich live'ach ja krytykowałem w obrzydliwy sposób młode dziewczyny? Jedynie raz skomentowałem Murcik, powiedziałem, że nie jest dziesięć na dziesięć, że jest jedenaście na dziesięć. A więcej sobie nie przypominam sytuacji. Madam, proszę, skoro mnie oskarżasz, pokaż jakikolwiek. Dalej twierdzi, że ja pracowałem nad nimi od dwa tysiące dwudziestego roku, że yy, szukał na nas haka od dwa tysiące dwudziestego, od marca, od kwietnia. Chłopaki, żeby znaleźć na was haka, to wystarczy odpalić pierwszy lepszy film. Yy, haki na was na Twitterze, ludzie sami mi przesyłają. Ja nad wami teraz pracowałem tydzień, dwa tygodnie? Od tego, jak mnie oskarżyliście o kopiowanie wersów. No to od wtedy. Gdybym ja pracował nad wami kilka miesięcy, To by było znacznie więcej materiałów. Chłopaki mnie yy, oskarżają, że ich osaczyłem w, w ich własnym domu, jebanym domu. Różnica jest taka, że my nie robimy live'ów, aby na nich oglądać, komentować, wyszydzać poczynania innych. No tak, bo wy robicie odcinki, żeby yy, wyszydzać innych. Chłopaki, jak ja was, was osaczał w, w waszych własnym domu na live'ie, to kurwa idźcie do ogródka. Się już zaczyna typowe dzielenie na grupy i mówi, że panowie hetero, tak, piszę teraz do was i że to panowie hetero ich atakują, czyli już jest stawianie się w pozycji ofiary, że to wszystko chodzi o orientację. Tu chłopaki chodzi o waszą hipokryzję. Kogo nie obchodzi wasza orientacja, czy ktoś jest hetero, czy ktoś jest homo. To jest wasz wieczny kurwa argument. Się dostało. Zabawne to nie ci wcześniej wspomniani hetero panowie nas tak nienawidzą. Oni nas olewają do momentu, aż ktoś im wyda rozkaz i wtedy napiszą coś błyskotliwego w stylu co to za dziwadło, hehe. To właśnie spora część gejów i kobiet darzy nas tą bezgraniczną nienawiścią. I jest to zabawne, biorąc pod uwagę naszą wieloletnią pracę dla lepszego życia tych obu grup.